Witajcie w inFakt T V. Przed Wami kolejny, bardzo ważny i nieoczywisty temat dla wszystkich przedsiębiorców. Tym razem zresztą nie tylko ważny, ale też nieco, nieco kontrowersyjny. Ile czasu jest na wystawienie faktury do paragonu? Albo inaczej, czy po pewnym czasie można odmówić wystawiania faktury klientowi, który przychodzi z paragonem? Już za chwilę dowiecie się, jak ta cała sprawa wygląda, ale na początek anegdotka. Bohaterem będzie pan Zenon, budowlaniec, który uprzednio pomagał nam wyjaśnić, kiedy warto być VAT-owcem, a kiedy nie. Swego czasu pan Zenon pojechał do marketu budowlanego, nałożył stertę okien na wózek, no i udał się do kasy. W kasie dowiedział się, że dostanie paragon, no bo fakturę można odebrać tylko w biurze kawałek dalej. Rzecz jasna, no, nie mógł zostawić wózka pełnego okien na pastwę <clears throat> innych klientów, więc pojechał z oknami do firmy, no, zakładając, że fakturę odbierze później, a później, jak pewnie się domyślacie, o wszystkim zapomniał. O całej sprawie przypomniał sobie dopiero dwa miesiące później. Wtedy była chwila nerwowych poszukiwań, ale udało się. Paragon za okna nie zginął, mało tego, był w całkiem dobrym stanie, był czytelny i ogólnie wszystko grało. Niewiele zatem myśląc, pan Zenon poszedł do marketu po fakturę. No i czego się tam dowiedział? No tego, że faktury nie dostanie, bo przyszedł za późno, bo w tym sklepie faktury do paragonu wystawia się do siedmiu dni, a później to już nie. No i teraz zagwozdka, czy market może tak powiedzieć? No, w dwa tysiące trzynastym roku ta sprawa nie była jasna. Zwykle stosowane były dwa terminy fakturowania. siedem dni od sprzedaży, to zasada z dawnych przepisów o V A T, lub trzy miesiące, to zasada z ordynacji podatkowej. Nie wdając się w szczegóły, co na ten temat sądziły izby skarbowe, no, trzeba powiedzieć, że już w dwa tysiące czternastym roku ta sprawa jest jasna. Fakturę do paragonu, czyli na żądanie nabywcy, należy wystawić w terminie trzech miesięcy, licząc od końca miesiąca, w którym dostarczono towar, wykonano usługę lub ewentualnie otrzymano zapłatę, jeśli nastąpiło to wcześniej. Co za tym idzie, jeżeli zakup miał miejsce pierwszego dnia miesiąca, to fakturę trzeba wystawić nawet cztery miesiące później. No a co potem, gdy określony przepisami termin już minął? To proste, wtedy fakturę nadal można wystawić, ale już nie trzeba. No to na koniec jeszcze kilka informacji technicznych dla osób, które już teraz głowią się, jakby tu taką fakturę wystawić po tych czterech miesiącach. Z czym się to wiąże? W zasadzie to z niczym. Gdy klient przyjdzie z paragonem, trzeba tylko odebrać od niego paragon i wręczyć mu w zamian fakturę. Odebrany paragon spiąć z drugim egzemplarzem faktury i zachować w dokumentacji. Czyli to co zwykle. Takiej faktury nigdzie się już nie księguje. Nie trzeba korygować ani K P I R, ani rozliczeń V A T. No i to wszystko. Prawda, że nic trudnego? E, tak przy okazji, nic trudnego to także zasubskrybować sobie inFakt T V, do czego bardzo serdecznie Was już teraz zachęcam. No to w tym odcinku to już wszystko. Ja już teraz zapraszam na następny. Do zobaczenia.